Spieszmy kochać się małe smartfony, bo tak szybko rosną. iPhony wersji Pro urosły, Pixele urosły, Xiaomi piętnaście urosło i wtedy wchodzi Vivo z modelem Pro w wersji mini, choć mini z niego taki jak ze mnie. Dawid Podsiadło. Hmm. Nie ukrywam, że Vivo już od dłuższego czasu stoi, powiedzmy, na piedestale szanowanych przeze mnie marek i jasne, takie mniemanie jest spowodowane głównie aparatami, ale co zrobię, że w zasadzie nie ma modelu, który by mnie pozytywnie pod tym względem nie zaskoczył, a X sto Ultra wisienka na torcie i to na jego następcę czekam najbardziej, bo seria X dwieście w trzech wariantach wylądowała już w Chinach, choć jeszcze bez tego Ultra. Podstawowy model X dwieście, który nie jest niczym specjalnym, wersja Pro, którą też zamówiłem do testów, ale z racji, że na papierku to jest niemal to samo, tylko trochę okrojone X sto Ultra, pomyślałem, że warto podesłać właśnie Dawidowi Podsiadło do testów, a ja poczekam na wersję Pro, ale w wariancie mini, co ma być jego bezwzględnie największą supermocą, tak jak i wy. Macie do wyboru raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, jedenaście supermocy, gdzie moją, bo jestem influencerem, więc mam wyjątkową, świeżo odebraną, dosłownie świeżo odebraną od kuriera, jest rozdaję gigsy. Sprytne? Sprytne wikingowie, bo wikingowie to nie tylko dosłownie ludzka, prosta, normalna sieć o normalnych warunkach, ale i Viking Store dla społeczności, który co jakiś czas wyposażamy w fajne, sprytne gadżety albo wejściówki na wspólne spotkania, na których też się pojawiam. Żeby nie było, wymienne za kumulujące się gigabajty, a nie kasę. Jak te koszulki, do których zamawiacie swoją wybraną supermoc, naprasowujecie je lub ewentualnie, tak jak u mnie, Maja to zrobi. Maju!
W międzyczasie warto przyjrzeć się serii mini od iPhone'ów, która wyglądała tak i to pewnie tego Pirzu trochę oczekiwał.
Maja!
Rzeczywistość jednak, jak to w życiu bywa, jest brutalna. Vivo X dwieście Pro Mini prezentuje się o tak. To nadal mniejszy telefon niż Pixel dziewięć i dziewięć Pro czy Xiaomi piętnaście, ale większy od iPhone'a szesnaście Pro, który sam w sobie jest większy od piętnaście Pro. Można odnieść wrażenie, że w przypadku tego rozmiaru mini producent próbuje w pewien sposób oswoić społeczny kompleks średniego wzrostu. Jednak trzeba przyznać jedno, kluczowa jest tutaj nie wielkość, a ergonomia. I właśnie na tym polu Vivo X dwieście Pro Mini wypada znacznie korzystniej w porównaniu z konkurencją. Przekłada się to na odczuwalnie niższą wagę, lepsze wyważenie oraz nieco cieńszą konstrukcję, choć różnice są subtelne. Kluczowe jest to, że w połączeniu z centryczną wyspą aparatów, o którą można wygodnie oprzeć palec, całość oferuje ergonomię na najwyższym poziomie wśród tych udawanych mini, a to wszystko przy jednocześnie najlepszym stosunku screen to body ratio.
Jestem. A?
Polacy nie gęsi.
Przecież to twój scenariusz.
Skupmy się zatem na ekranie, który jest jednym z lepszych w ogóle, bo sto dwudziestohercowy AMOLED Full H D plus to nie tylko najwyższe wartości jasności w piku i manualnie według moich pomiarów, ale i zachowanie wysokiej częstotliwości ściemniania P W M w trosce o nasze oczy, czyniąc go, no, niemal idealnym ekranem. Niemal, bo wtopiony w niego czytnik linii papilarnych, o ile działa dobrze, poprawnie i nie mogę narzekać, tak czuć w codziennym użytkowaniu, że nie jest to ta najwyższa ultrasoniczna technologia, a w zasadzie już konwencjonalna, optyczna, co po przesiadce z OnePlusa trzynaście zdecydowanie odczułem, co też pokazuje, że nie można mieć wszystkiego. Co prawda znajdziemy tutaj najszybszą dostępną pamięć na rynku U F S cztery kropka zero, tak postrzeganie filarowego Mediateka Dimensity dziewięć czterysta jako flagowego procka w ogóle to tak jakby uznawać jego skórę za skórę albo jeszcze lepiej za materiał premium. Mediateki są dużo lepsze niż kiedyś. Znakomita wydajność, brak problemów, w zasadzie żadnych, czy to termiczno-energetycznych, czy lokalizacyjnych, ale przez być może stereotypy, ale co ja poradzę, że one funkcjonują w naszym życiu. Czasami jest tak, że coś do czegoś nie pasuje, bo to jak Vivo jest zbudowane, zaprojektowane, klasa sama w sobie. Serio. I nie to, że ze względu na powtarzającą się szczelność I P sześćdziesiąt osiem, dziewięć czy materiały aluminium ze szkłem o matowym wykończeniu, ale ze względu na detale. Modna prostokątna rama ma delikatne, miękkie zaoblenia na krawędziach, przez co nie wbija się tak ordynarnie w dłoń jak ma to Pixel dziewięć. Z kolei wyspa aparatów może jest krowiasta, ale prawdopodobnie metalowe jej obramowanie ma lekkie frezowanie w dół. Swoją drogą nie wiem nawet, czy widzicie napisy na tym frezowaniu, chroniąc tym samym szkło aparatów, które samo z siebie nie dość, że jest ładnie przedymione, że ma ładnie centrycznie ulogowane samo logo Zeissa, to jest dosłownie marginalnie zaoblone na krawędziach tak, by dawać bardzo delikatne załamanie światła. No to z jakim smakiem to Vivo zostało zaprojektowane oraz z jaką dbałością o szczegóły zostało zbudowane, po prostu nie będę owijać bawełnę, według mnie zasługuje na szczególną pochwałę, a być może jak cię widzą, tak cię piszą, bo za schludnością wyspy aparatów idzie też jakość. Faktem jest, że matryca aparatu głównego oraz zoomu to największe jednostki w swojej klasie. Z kolei ultraszeroki, o ile ustępuje trochę pikselom, tak w praktyce w przypadku takich jednostek różnice zazwyczaj nie są tak odczuwalne. I teraz tak, warunki jakie są, takie są i testowanie aparatów w takich warunkach to syzyfowa praca. Wszystko wygląda tak naprawdę źle, ale mam parę spostrzeżeń. Prawdopodobnie wadą tego pięknego szkiełka jest to, że ma wyjątkową podatność na refleksy od górnych źródeł światła, jak na przykład lampy uliczne. Wystarczy ustawić dłoń nad telefonem, by zniwelować ten efekt. Nie podoba mi się też, że zdjęcia z automatu w nocy są zbyt jasne, jak na warunki, jakie obecnie panowały, ale poza tym aparat główny, jak i zresztą cała reszta, jest Fantastyczna, bo raz, że styl kolorowania fotografii przez Vivo jest chyba moim najbardziej ulubionym, a dwa, że ocenianie aparatu to nie tylko te benchmarkowe foty, które widzicie, ale też i te z życia wzięte, których pokazywać nie mogę. Ale jest jedno zdjęcie, które mnie tak zdumiało, że jakoś pokazać muszę. Godzina osiemnasta jesienią, sztuczne górne słabe światło, Lenka będąca w ruchu, a aparat typu zoom zrobił takie zdjęcie z automatu. I dokładnie za to cenię aparaty Vivo. Mam takie poczucie, że w miarę możliwości są niezawodne i jeżeli tutaj jakieś zdjęcie mi nie wyjdzie, jest szansa, że na innych modelach tym bardziej by nie wyszło. Próba nagrywanego wideo w cztery K trzydzieści. Przejście na ultra szeroki. Szarpane z próbą bycia płynnym. Przebieżka. Niestety, ale świat smartfonów nie kręci się tylko i wyłącznie wokół aparatów, bo głośniki i wibracje, o ile są w porządku, tak słychać i czuć, że nie jest to poziom Pixela czy iPhone'a. I tak głośnikom grającym czysto, przyjemnie, brakuje trochę takiego pikselowego ciepła, a poprawne wibracje nie mają takiej bezpośredniości, co właśnie Pixele albo OnePlusy. Bliżej im do tych serwowanych w wielu modelach Xiaomi. A ostatnimi wadami, potencjalnymi wadami jest oprogramowanie oraz brak pasma L T B dwadzieścia osiemset megaherców. Tylko zrobiłem większy research, yy, przepraszam, rozeznanie, jak to z tym wygląda. I to nie jest tak, że to nie... Inaczej. Jeżeli mieszka, dajmy na to, to jest Polska, żymy tutaj, prądach, no to możecie mieć problem, ale musicie po prostu w razie czego sprawdzić na takiej mapce, jak wygląda sprawa nadajników dla waszej lokalizacji, dla waszej sieci. Ja, będąc w Mobile Vikings, nie miałem absolutnie żadnych problemów i żeby nie było, jest tutaj, e, jak to się mówi, dzieło dokonane. Jeżeli chodzi o oprogramowanie, trzeba wiedzieć, że jest to chiński soft z językiem angielskim, który trzeba trochę ogarnąć, usunąć malware według poradnika oraz zainstalować zwykły plik A P K sklepu Play i wszystko niemal śmiga. Niemal, bo Android Auto i eSIM nie zadziałają z racji chińskiego softu. I to są dwie dysfunkcje, o których trzeba mieć świadomość, gdybyście chcieli zakupić tego miniacza Vivo przychodzącego w zestawie nie tylko z solidnym etui i przewodem, ale i najmocniejszą w klasie dziewięćdziesięciowatową ładowarką, ładującą w trzydzieści pięć minut największe w klasie ogniwo i to węglowo-krzemowe pięć tysięcy siedemset miliamperogodzin. Przez dwie doby, tylko i wyłącznie jak zawsze prądożerne L T, Spokojne, lekkie sześć godzin S O T. Powiedzcie mi, czy nie jest to według Was wystarczająco dużo, by Vivo X dwieście Pro Mini określić jako najlepszy, nie tak duży smartfon, jaki jest na rynku? Jasne, można się pretensjonalnie przyczepić do czytnika linii papilarnych, może głośników i wibracji, trochę na siłę, albo do procka, to już bardziej psychologicznie, bo jeżeli nikt by mi nie powiedział, co tutaj siedzi, albo bym nie sprawdził, nie miałbym tak naprawdę pojęcia. Tak pierwszy raz poczułem, testując telefon, że mam flagowca z krwi i kości, ale w mniejszym wydaniu. I tak, na takie wrażenie wpływa głównie aparat, który będąc sporą namiastką X sto Ultry, czyni go w moim odczuciu najlepszym aparatem w swojej klasie. Do tego niebanalne wykonanie, bardzo elegancki wygląd, świetna bateria, szybkie ładowanie przewodowe, jak i bezprzewodowe, a do tego najjaśniejszy ekran i to jeszcze z ochroną naszych oczu. Więc tak naprawdę jedyne, czego mogę żałować, to fakt, że nie będzie on dostępny globalnie tak, jak prawdopodobnie wersja X dwieście Pro, na którą swoją drogą po teście miniacza nabrałem ochoty i ciekawe, jak wypadnie na testach u Dawida Podsiadło.
Nie interesuj się, bo tej reszty możesz dowiedzieć się u mnie.
Aha. No. I takim akcentem zakończymy ten materiał, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję. Dużo zdrówka, dużo uśmiechu, spokoju teraz. No i M P S Grubsona, jak zawsze. Dziękuję, do następnego razu. Cześć.